Hello everyone, tu Flipinski, witam was w pierwszym odcinku z Scribblenaut. Um, to jest śmieszna gra, zaraz zobaczycie, o co chodzi. Um, jest promocja teraz e, na tą grę.
Our story begins with Grandpa Edgar and Grandma Julie.
Na Humble Bundle.
You might not believe this, but Grandpa Edgar used to be the world's greatest adventurer. Grandma Julie would beg to differ. She was also an adventurer. Edgar would often brush away vines or open doors thought to be undisturbed for generations, only to find Julie was already there, having lunch. They competed like this on adventure after adventure. On one adventure, Julie beat Edgar to the top of a long-lost pyramid.
Ale będzie adventure'ów.
But the treasure she found was an engagement ring.
Wow!
The two of them semi-retired to start a family, and they continued starting that family until they had forty-two children.
Ale słodkie. What?
One day, Mom and Dad gave Maxwell and me two amazing gifts.
Ale wypluła potworów.
The first was a magic globe that let you travel anywhere in the world. The second was the most amazing notebook. This notebook let you write any word in it. Poof!
No, i o tym jest mniej więcej ta gra.
The word would come to life.
Jest epic shit. Ta gra jest totalnie na wyobraźnię, e, bo macie, macie sobie jakiś magiczny zeszycik i możecie napisać cokolwiek chcecie.
Our parents were worried about us turning out to be spoiled little brats, so they sent us out to face the challenges of the outside world.
I to pojawia się. To jest tak niesamowite. Można po prostu wywalić miliard rzeczy.
On the road to the city, we ran into an old man who said he was hungry. Maxwell made something to give him, but he played a nasty trick.
A co to za jabłuszko?
Apple was rotten. Oh, the old man spat it out as soon as he tasted it and was very, very angry.
Uuu.
As he cast some sort of magic, he called us spoiled little kids and then disappeared.
You mad, bro? Hmm.
Didn't seem like anything had happened. But when Maxwell turned to continue down the road, I couldn't follow him. The old man had put a curse on me that was turning me to stone. We didn't know what to do. Luckily, our brother Edwin's farm was nearby. Boy, you should have seen how angry Edwin was. He couldn't believe what we did to the old man and said we probably deserved what we got. Lucky for us, Edwin knew about starites. Starites are magical objects born out of the happiness of others.
Uuu. Zbieramy gwiazdeczki.
Do enough things to make others happy, you will find starite.
No.
Hopefully, If Maxwell used the notebook's power for good, it could collect enough starlight to remove the curse.
W skrócie trzeba zbierać gwiazdeczki, trzeba rozwiązywać różne zagadeczki, e, które trzeba będzie użyć do tego naszej wyobraźni.
Maxwell said, "That's it!
To jest naprawdę epicka gra, kiedyś widziałem kawałek let's playa z niej i bardzo chciałem w to zagrać jakoś, nie miałem, nie wiedziałem, ile to kosztuje, chyba drogie było wtedy, jak widziałem, bo dwadzieścia euro, a teraz jest promocja.
I'm gonna go out and do good things for all the people I can find. We'll make it all the starlights in the world and really make you better, Louie." So Maxwell grabbed his notebook for the door.
E, jeśli oglądacie teraz w dacie premiery ten mniej więcej odcinek, to możecie kupić tą grę za dosłownie piętnaście złotych, dodatkowo macie jeszcze Batmana, drugiego Batmana i bla bla bla, więc jak najbardziej w sumie polecam. Dobra, także zaczniemy. Walk to the farmer. Idziemy do farmera. Okej, umiem klikać. Jako tako chyba. A, to się tak chodzi. Dobra, jednak nie umiałem. Siema. Taki tutorial. Eee, bla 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 bla. Trzeba... Dobra, start. Podstawy. Turn the round of the litter into an award-winning pig. Write an object to help Maxwell scrub the pig. Use notepad. Jak się używa notepada? Tutaj. Eee, dobra, piszemy. Uuu, bucket. Poprosimy. Try using something else to scrub. Eee, może water. Try making soup. Eee, soap. Aha, zwyczajne mydło, no dobra. Masz, Maxwell. Chciałem mu dać wiaderko. Potem wodę. A wystarczy tak, no okej. I co, podoba ci się? Okej. Ja muszę robić brudną robotę? Okej. Clean. Let's clean this quickly. Click the progress bar for the current... Aha, okej. Okay. Click Maxwell and remove this object. Remove. Chrzanić to mydło, lecimy dalej. Co to jest? Dobra. Pora. Turn the round of the litter into an award winning word object. Mhm. A do czego to służy? Ciekawe. Drag this... Aha, okej, okej. Sorry za bałagan. Pig looks great. Now use an adjective to increase the pig size. Eee, co jej damy?
Mm, jaka będzie? Będzie big... A, nie trafiam w klawisze. Nie. <laughs> Prawie jak bez sword byłaby. Ale wielka świnia. Hints are unlocked over time. Click on associated object to view. Aha. I need wings large enough to help me fly. No okej. Damy ci wingsy. Try make huge wings or large. O, dostaniesz huge wings. Dla wie wielkiej świni musimy ogarnąć. Masz, maleńka. Drag this to magic backpack. Tutaj? Co to za hipisi w ogóle? Nie. Take the wings from the magic. Okej. Leć! Leć wolna!
Blah, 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 blah.
Bądź wolna!
Blah, blah, blah.
Blah.
Bla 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 bla, Simsy.
Mm. Aha.
To jest generalnie gra dla dzieci fajne. Jeśli chcecie podszkolić się z angielskiego, to też w sumie może jakoś działać. No. Zawody, konkurs świni, no, wiadomo, kto jest zwycięzcą. <laughs> No i mniej więcej na tym polega ta gra. Epic shit. Jest i mamy pierwszą gwiazdkę. Tu, tu. Dobra, mamy pierwszą gwiazdeczkę. I żeby tam uratować tą siostrzyczkę, trzeba ją ogarnąć. In shard helping people. Ten shard will form a starry. Coś tam, use starry vision to find shards. Aha. Okej. U. Dobra, jemu to już pomogliśmy. Tutaj, co ty robisz tutaj? Smutna dziewczyna. O, trzeba by tu jej jakoś pomóc. Write an object. Możemy predator wpisać na przykład? Try using something else to water it. Nie, ja nie chcę. Nie mogę... E, predator. Try making rain. Aha, czyli to są podpowiedzi takie. Na razie jeszcze widzę, że nie mogę tego. Muszę wykonać pierwszy tutorial, zanim będę mógł wszystko zrobić. Sadgar. E, czy się z nim jakoś rozmawia? Nie mogę wpisać <laughs> Harpy. <laughs> Dobra, już, już, już. Rain. Sprowadzamy deszczyk na Kiciusia, a Kiciuś chyba powinien zwiać stąd, czy to miało być na świnie? Chyba na świnie o to chodzi. Nie wiem, czy już wziąłem tego questa. Pet. Co on chce zrobić?
E, weźmiemy co chcemy. Weźmiemy na razie... Ojejku, to jest takie uparte. Rain. Fire Horse, Tornado. O! A, idź mi z tym. Climb. Siema, kotek. Tabi się nazywasz. Okej. Pet. Cieszy się. Mm. Use notepad. E, damy ci... E, nie wiem, oswoje, oswoić go to jest jej kotek. Nie, to bez sensu, chwila. E, że... Po co mi ta chmura? Help this. Aha, mam pomóc. What the fuck? Zrobiłem coś dobrego dla środowiska chyba. The plant scared away. Ja zrobiłem questa już trzeciego, okej. Spoko. Reset the level to return. Reset. Okej. Chyba coś zwaliłem. What? Vulgarity, copyrighted materials, proper nouns not, are not allowed. Też mi smutno. Nie, wszystko dobrze zrobiliśmy akurat z tym. My kitty is stuck on top of the tree. Get here for... O, ty jełopie. Spinaj się, maleńki. Co jest, kotek? Czemu nie chcesz... Pyk. Lol. Cieszysz się? Patrz, co mam dla ciebie. Masz kota. Kot dla ciebie? <laughs> Kitty come from. Aha, czyli tu trzeba będzie resetować. Level complete. Wszystko poszło zgodnie z planem. Learning the basic was just the first step towards seeing clearly. Use the bus stop to begin your journey in capital city. Lecimy do stolicy. Wie tutaj nudą? Siema. Nie, tutoriala nie. Ja już sobie dałem radę. Więc ja ogarniam to co? Let's go, let's go. Lecimy do centrum. A w centrum będziecie mogli zobaczyć dużo, dużo więcej ciekawych rzeczy. Ile tutaj świecących fajowych bajerów. Ok, jesteśmy w mieście. Czy mogę tutaj wreszcie type a word and touch the blue button to see similar objects? Dobra, ja chcę tutaj szczura. Ho, i patrzcie, dobra, zaczyna się, mamy szczura. Jest epicko.
Możemy teraz zabawić się z naszym szczurem. W ogóle grafika może wam coś przypominać. Nie, nie sugeruję. A co to jest za mrówka? Nie wiem do czego, ale może mi się przydać. O. Mogę jej napisać... Yy... A, nie mogę jej wpisać jeszcze adjektywów żadnych. No ale to nieważne. Ja chcę tą wizję superaśną naszą gwiazdkową. O! Coś trzeba zrobić z tym samochodem. I'm parked illegally. O, to nie może tak być. Pick awatar. Mogę... Poczekajcie, ustawimy sobie jeszcze awatar jakiś kozacki. Yes. Yes, I am. New. Możemy sobie zrobić postać? Dobra, to dawajcie, zrobimy sobie jeszcze jakąś śmieszną postać. O fuck. Sorry, ziom. What? Dobra. To zapewne chcecie, żebym miał łeb na karku. A co to się stało? Nie chcę więcej głów. Nie! Nie chcę więcej głów, mandarka. Okej. Będziemy mieli takie... Ha! Uhu, ha, ha! Wielkie... O, takie wielkie łapy. Mówi... Kazaliście... Coś wspominaliście o siłce, tak? Dobra. Byłem. Byłem. Jak widzicie, w tej grze wszystko jest możliwe. Okej. Maxwell. Nazwiemy cię... Elegancko. Możemy go jeszcze pomalować? What the fuck? Będziesz miał zielone włosy. I... What? Nie, będziesz miał... Ale, ale bajerów tu jest. Nie wiem, co wybrać. Weźmiemy taki łeb. Dobra. Teraz postać jest najpiękniejsza na świecie. No to co? Biegamy. <laughs> Epickie. <laughs> Och, te małe nóżki. Dobra, to co? Mm. Myślę, że zrobimy sobie jeszcze place someone into the phone booth to make a sidekick for me. Ach, Clark. E, możemy sobie tutaj wpisać e, wings czy coś? A nie, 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 bo to, to jest... To, to nie tutaj chyba, tak? Chwila.
No, i to ja rozumiem. Wiu, wiu. Ale epickie. Lol, ujeżdżam mał! No, i w tym momencie wszyscy stwierdzacie, że ta gra jest epicka. Można ujeżdżać małpy. O, pum. Hop. Dobra, odstawimy tą małpkę. Zobaczmy, co jeszcze możemy tutaj zespawnować fajnego. E, słyszałem, że można zrobić... Lol. E, no, no także jest sympatycznie. Co jeszcze przychodzi wam do głowy? Piszcie swoje pomysły głupie. Ja, ja spróbuję to zrealizować. E, a teraz będę jeździł na... E, e, na żółwiu. Bo mam tutaj skarbonkę w kształcie żółwia, <laughs> więc to mi przyszło do głowy. Okej, weź go wyrzuć na chwilkę. A, nie mogę. Ej, on zjadł tą... Jaki skubany zjadłeś mi mrówkę, stary. Mm, że tego turtla... A, jeszcze chwilę się powiemy. E, nie można wpisać tame... Tamed turtle. Siemanko. A. E, how you doing? E, no dobra. Także to jest... E, epicka gra. Mam nadzieję, że będziecie chcieli więcej epków z niej, bo ja tutaj sobie osobiście zamierzam w to grać. Mam taką straszną ochotę, więc do następnego narka.